Zaśpiewasz Best Life? Nie. Oh my gosh, muszę z wami pogadać. Ja zaczynam się coraz bardziej interesować muzyką, w sensie robieniem, ale jest duży problem z pisaniem tekstu po angielsku, bo ja średnio umiem stoi pisanie. Ja próbuję, ale ja czuję, że ta piosenka... Ja nie umiem tak jak, wiecie, tak jakbym chciała. To mnie irytuje trochę i, i, i też mamy problem ze znalezieniem dobrej osoby, która pisze dobrze po angielsku teksty. I zastanawiam się, czy ja nie powinnam zrobić jakiś ten... Um, nie konkurs, ale od obserwatorów, bo na pewno są jakieś osoby, które... Szukać po prostu dobrej osoby, która umie pisać piosenki. Oh my gosh, Sanah druga w nocy. Um, ja tego nie puściłam, jakby co. Um, I znaleźć taką osobę i współpracować, bo ja no, no to nie, ja umiem coś tam, ale, ale nie do końca. Ja potrzebuję taką, you know, someone really good. I zastanawiam się, może ktoś tutaj jest. Ja jeszcze oficjalnie tego nie mówię, mówię to tylko tutaj teraz, ale e, no, jest problem z tym tekstem. Ej, mogę wam powiedzieć sekret? Powiem to ty... Mm, czekajcie. To nie jest w sumie sekret, albo dobra, to jest sekret. Ja jestem bardzo dobra w fake smile. Melodia? Sanah. Ej! Who the fuck? Ja muszę się spytać. Who the fuck, okej, kto złamał serce Sanah? Ja muszę wiedzieć, bo to... Who did this shit? Jeśli ktoś wie, let me know, bo ja chcę wiedzieć, who the fuck did this shit. Naprawdę, ona tyle piosenek napisała na podstawie tego heartbreak. This, this shit must really hurt. This shit must really hurt, naprawdę. Kto złamał Sanah serce? Palisz? Nie, ja nie umiem się zaciągać. Szkoda, że nie ma już Teamu X. No, no, szkoda. W sensie, wyszło jak wyszło. Lubisz chodzić w jeansach? Lubisz chodzić w jeansach? E, lubić nie lubię, ale czasami ładnie pasują do outfitu i wtedy je ubieram. Ja kiedyś byłam strasznie dużą fanką Julii Wieniawy. W sensie to była jedyna osoba w Polsce, którą ja się podniecałam. Podniecałam w sensie, że jarałam. Um, teraz mi już to tak minęło. E, oh my gosh! Okej, nie musicie mi wierzyć, w sensie ja tego nie zrobię, ale serio umiem dobrze zaśpiewać, e, nie zaśpiewam tego, bo za duża presja, ale umiem dobrze zaśpiewać to Zabierz tę miłość, to Zabierz tę miłość, nie mogę jej już. Serio umiem, wydaje mi się moim skromnym zdaniem, że umiem to ładnie zaśpiewać, ale no tak jak mówię, ja za bardzo się teraz wstydzę i jest za duża presja, ale kiedyś może wam pokażę. Ale tylko ten fragment w sensie, to Zabierz tę miłość. Patrzcie Janusza. Czekajcie, pokażę wam. Gdzie jest dziurka? What the fuck? O, o, o. <laughs> Za sierota.
Frankie!
Hello.
Hi.
Ja właśnie się zastanawiam, czy wbiję na twojego live'a, czy nie.
Yeah.
Wiedziałem.
Będziesz na Fame M M A dziesięć? Nie, nie, nie będzie mnie. Stalkujesz tam Marcina? Nie. Czarek jest? Wait a sec. <gasps> Czaro! Nie, to jest fanpage czy co? Is that Czarek? To jest prawdziwy Czaro? Czaro jest. Oh my gosh, to jest prawdziwy Czaro. Hi, Czaro! Nie, wcale nie stalkujesz Marcina. No serio, w sensie z początku może tak, ale teraz już nie. Ty, Czaro, to jest Czaro! Czaro! Czaro to nie twoja liga. Piszą, żebym dołączyła Czara, ale ja się boję, że będzie niezręcznie. Ja bym dołączyła Czarka, ale ja się trochę wstydzę. W sensie będzie niezręcznie, będzie takie hej! Jak się mieszka w domu X? Aha. No, my też mieliśmy problem ze zlewem. Ha, ha, ha.